Witam Was bardzo serdecznie w kolejnych już odcinkach serii Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Aktualnie jesteśmy teraz już w lochach, gdzie szukamy składników, które chciał Snape do swojego eliksiru. Wow, ten zapis był bardzo szybko. Dobra, tam jest gwiazdka. Idziemy po gwiazdkę. O, już myślałem, że spadnę. Muszę bardziej uważać. Zdecydowanie bardziej uważać.
Oh no, it's the bloody Baron.
Nie wiem, czy on nam robi krzywdę, ale wolę tego unikać. O, znowu. W ogóle tak dziwnie głos szeleszczy. Słyszycie? Może to moje słuchawki? Nie mam pojęcia dlaczego. Nie wiem. Zdziwiło mnie to trochę. Ale no nie wiem. Dlaczego tak jest. Mniejsza z tym już. O, jeszcze ty jesteś. O. Cholera jedna. O, mamy żabkę, którą nie trzeba zbierać, bo mamy dużo energii. A i tak ją zbierzemy. Przydałaby się jakaś karta od czasu do czasu. Mamy korę jakąś.
That looks like Wiggentree bark.
No takie jarzębiny. No może trochę mi to nie przypomina, ale nie znam się na drzewach. Mamy chyba już dwa składniki i chyba jeszcze jeden potrzeba, nie wiem.
Wingardium Leviosa! Wingardium Leviosa!
Można to podnieść? A, można. I to... Już. To jest... Aha, tak, no właśnie. Mamy to tu dać. Okej, idziemy. Wow, jakie duże pomieszczenie. I niebezpiecznie wysuwające się podesty. Okej, może poczekamy, bo właśnie. O nie. Nie no. Ja nie mogę. Mógłbym się zatrzymać, ale trudno. Nie pomyślałem strasznie. Nie pomyślałem. O, teraz już było krótko. A teraz już długo. Ja nie mógł jeszcze przed autozapisem. O Boże. O, mam Lumos. A, gwiazdka. Dobra. Zobaczymy. Czy tam coś ciekawego jest oprócz tej gwiazdki. Mamy tutaj, o, skrzynkę.
Flipendo!
Wygląda mi to na śluz gumochłona, ale mówię wam, nie jestem bardzo pewny, bo nie znam się na tych... Dawno w to nie grałem. Więc nie wiem. Ale wiem, że śluz gumochłona był jeszcze w drugiej części. Jako składnik chyba. Nie, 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 no tak, składnik takiego jednego eliksiru, który ożywia, ale to już w dwójce będzie w komnacie tajemnic. Nie teraz jeszcze. Zobaczmy, czy miałem rację.
That must be flobberworm mucus.
No i wiedziałem. Tutaj jest Flipendo. Aha, ale to jest... Ej no. Jak się tam dostać? A, tutaj. Intrygujące. Co tam jest w ogóle jeszcze? Można coś zrobić? Nie. Dobra, to się wracamy. O, tu jeszcze jest jedno. To pewnie, żeby przenieść tą. No i zgadłem. Proste. Naprawdę ta gra jest bardzo prosta, nie wiem. Ale zrobiłem z niej, robię z niej zagrajmy, ponieważ bardzo ją lubię. Wiem, że od czasu do czasu mogę trochę przynudzać, ale no... Są momenty, gdzie nie ma nic do gadania. Więc staram się jak co w mojej mocy, żeby tylko było jak najciekawiej. Najciekawiej, no. Stąd przecież iść nie ma. Stąd mamy chyba iść. A no tak, faktycznie. Odbiera nam życie. Nie pomyślałem. Ale bije od niego chłodem. Nie. Myślałem, że jakaś karta może. Dobra. Nie mamy innego wyjścia, więc idziemy tam. O! Skrzynka. Tylko pewnie się tam później dostaniemy. O, myślałem, że już nie zdążę wcisnąć. Masakra. O. Nie wycelowałem. Aha. Pytanie tylko, czy tutaj coś może być. O Boże, myślałem, że już spadnie. Naprawdę, nie mogłem.
Ach, te emocje. Myślę, że tutaj musimy iść, a nie zdążyłem oczywiście. Nie, tam musimy iść, ale pewnie tam jest sekrecik. Tak zwany sekrecik. Ojej. Ach, te emocje, naprawdę, mówię wam. Niesamowite przeżycia. No i mamy kartę, której nie widzieliśmy od bardzo dawna. Ale nadal zapomniałem włączyć stoper. Mogę sprawdzić, jak się to nagrywa, ale nie wiem, czy mi reaguje na Ctrl Alt Delay, bo właśnie tak sprawdzam. Nie wiem, czy mi to teraz zareaguje. Dobra, sprawdzę, czy mi się to tak fajnie, fajnie nagrywa. Okej, jestem już z powrotem. Wszystko się nagrywa. Dobrze. I właśnie sobie włączyłem stoper, więc wiem. Się nagrywam teraz. Jakieś grzyby.
That must be Dittany.
Oj, i wszystkie już zebraliśmy. Fajnie.
Late again, you lazy boy. A further 3 points from Gryffindor should teach you a lesson. I see you've collected a few challenge stars, but I'm afraid they have no value in my classroom. I've ended the lesson without you, Potter. The other students are off to the Halloween feast. Join them, if you must.
Masakra, taki nauczyciel.
Harry! A huge troll is on the rampage! It's cornered Hermione in the girls' toilets. She needs our help. We must try to rescue her straight away.
O, to jest ciekawy moment. Tylko sprawdzę, czy nie ma żadnych skrzynek. <laughs> O, może... Nic nie da. O, może tutaj będzie. O, fasolka. <laughs> No co no. Ron, przepraszam, ale... Hermiona nie może poczekać? Ja tutaj mam fasolki do zbierania. I karty. No dobra, nie będę chamski.
Harry, what's that smell?
Fuj.
This way, Harry.
A, to jest ten moment, w którym biegniemy i uciekamy i zbieramy fasolki. Przy okazji te fasolki wskazują nam drogę. Fajnie. Mam nadzieję, że tutaj żadnych kart nie będzie, bo nie chcę się tutaj zatrzymywać. Nie ma mowy. Och, muszę mieć całkowicie wciśnięty klawisz. O Boże, zapomniałem. Muszę mieć wciśnięty klawisz, bo inaczej. No inaczej nie będziemy biegać. Będzie po nas. Boże, to brzmiało, jakby ją udusił już koniecznie.
The troll is enormous!
Znaczy, <laughs> koniecznie, przepraszam.